Doczekaliśmy się. Dzisiaj pierwsze warsztaty. Tak, Izunia? Pierwsze warsztaty przeprowadzimy?
Tak, tak, pierwsze warsztaty, Marto, tak?
Tak.
Tak.
I mamy dla Was taką propozycję. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Nam się bardzo spodobała. Lampiony. Piękne, ogrodowe lampiony. Specjalistka od ogrodowych lampionów Izabela Wam wszystko powie, jak, co i jak należy zrobić, ale zanim jeszcze w ogóle, no to chcemy podziękować. To w pierwszej kolejności wszystkim naszym zrzutkowiczom, bo to dzięki Wam w ogóle mogłyśmy nagrać ten program. Także naprawdę gorąco dziękujemy. I jeżeli Wam się w ogóle spodobają te nasze warsztaty, mamy nadzieję, że tak, to zapraszamy. Korzystajcie jeszcze z tej możliwości, że można ciągle na tej zrzutce coś wpłacać. Tutaj na dole powinien się Wam teraz na dole ekranu pokazać link do zrzutki, ale jeszcze go pokażemy na końcu i będzie w opisie do filmu, także będzie można sobie tam z niego skorzystać. Powiedz jeszcze, Izunia, co nam będzie potrzebne? Tam z tyłu też będziecie mieć informacje, czy też w opisie do filmu znajdą się informacje, co musicie sobie przygotować. Hopsa do piwnicy po słoiczki. Rozejrzyjcie się uważnie po nożyczki.
Po nożyczki.
To nie do piwnicy, gdziekolwiek je tam trzymacie, już nie wnikamy. I co? I po sznurek.
I po sznurek. Pomysłodawczynią dzisiejszych warsztatów jest Marta. Tak, a wykonaniem zajęłam się ja. <laughs>
To jest. No i właśnie mamy taki podział.
Tak, tak. Ktoś musi rządzić i ktoś musi pracować. <laughs> No dobrze. Czyli tak, potrzebny nam będzie słoik. To już wielkość zależy od naszego pomysłu, upodobania, ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia.
I co tam kisiliśmy na zimę?
I co tam kisiliśmy, tak jest. Nożyczki i sznurek. Mamy tutaj kilka rodzajów sznurka do pokazania. Pierwszy to jest taki zwykły, taki jak kiedyś było cnopowiązałki może być. To tutaj Martusia trzymała, proszę, Martusia trzymała ten pierwszy lampionik.
Tak, to ja pokażę tak bliżej, wyciągnę ręce najdalej jak potrafię i pokażę bliżej. To słuchajcie, to jest do kupienia nawet w sklepach ogrodniczych.
Tak, i tu jest na przykład, to jest tak zwany wędliniarski sznurek, też z niego można pleść. Dalej mamy sznurki bawełniane, plecione, te, z których my tutaj robimy różne cudawianki.
Tak, to jest zwykły bawełniany sznurek, tylko to jest ten 3 mm.
3 mm, tutaj mamy 5 mm, jest jeszcze 9 mm dla tych tutaj. <laughs> To jest wyzwanie.
Ale to na gąsior.
Tak. <laughs> Ale można.
To mamy coś bliżej? Bliżej chcesz mieć, bo z tego będziesz robić?
Tak, nie, z tego nie.
Nie.
I kolejny sznurek to jest sznurek makramowy. On jest taki pleciony z trzech sznureczków. Można go tutaj trochę rozwinąć, Martusiu.
Tak, zaraz troszeczkę rozwiniemy, żeby było widać.
1, 2, 3.
2, 3. Jest on dosyć mocno skręcony, więc nawet dla początkujących osób nie jest trudny do zaplatania.
Tak. My z matematyki też jesteśmy niezłe, bo w ogóle szydełkowanie na przykład dobrze wpływa na takie myślenie matematyczne.
Tak.
I proszę, 1, 2, 3.
3. Jest.
Jest!
Jest. I Martusia zadecydowała, że z tego sznurka będziemy dzisiaj pleść.
Tak. Bo będzie łatwiej po prostu.
Będzie łatwiej i ładniej.
Bo będzie no i ładniej to na pewno. To jest...
Tutaj mamy motyw, który będziemy zaplatać. On na razie może nic za wiele nie mówić, ale takich motywów będzie 5 i jak ukończymy to i zawiesimy na słoiku, to naprawdę efekt będzie bardzo ładny.
No on jest jeszcze w stanie surowym, to może dlatego tak nie...
Tak jest, tak, jest niepoprzycinany tutaj.
Mhm.
W każdym razie to było nam potrzebne do tego, żeby wypróbować ilość sznurków i to, jak się tutaj będzie układało wszystko i jakie długie sznurki potrzebujemy do zaplatania, bo nie ma sposobu na obliczenie tego, jak długi musi być sznurek w makramie. Tak,
Tak, no bo są różne też słoiki, dobrze.
Tak. Dlatego
Musicie dopasować do swoich, spróbować.
albo trzeba zrobić próbę. Ja zawsze dobieram długość naczynia plus połowę długości. I to na taki splot powinno wystarczyć.
Mhm. Okej. To jeszcze Wam pokażemy to, co Iza tutaj spróbowała właśnie z tych sznurków takich snopowiązałkowych. Znaczy one są też fajne, one są takie surowe.
Możemy na ten słoik, poczekaj, ja nałożę na ten duży słoik.
Na ten duży, nie? No bo ten jest troszeczkę taki też można robić.
Takie ubranko, o.
Tak, ale on jest generalnie przeznaczony na to. I zobaczcie, przecież to też naprawdę fajnie wygląda. To można jeszcze, bo to nie jest jeszcze wykończone, tak?
Koraliczek.
<laughs> Iza się śmieje, bo ja lubię koraliczki. Ale właśnie tak można, że tutaj jak sobie potem chwycicie, to jeszcze będziemy pokazywać, ale potem jak się chwyci te niteczki, to można sobie ładnie wykończyć jakimiś koraliczkami. Można sobie gdzieś tutaj też przewiązać taki, nie chcę tutaj łokciem, ten sznurek, drucik i zawiesić na przykład.
Sznurek, drucik, cokolwiek.
To może być też, także to może być też zawieszana forma. Słuchajcie, no tutaj naprawdę nic nas nie ogranicza. Tak jak sobie...
Dokładnie, a inwestycja jest żadna. W zasadzie koszt sznurka, jeśli ktoś sznurka w domu nie ma.
Żadna, tak.
I to jest wszystko, bo słoik na pewno się znajdzie.
Tak, tak. Taki sznureczek nawet 10, taka rolka nawet 10 zł nie kosztuje. Robimy z takiego grubszego, bo on jest, szybciej widać efekt. Tutaj, jeżeli nic jeszcze nigdy nie robiłyście, czy nie robiliście ze sznurka takiego, żadnego splotu makramowego, bo dzisiaj właśnie Iza was tego płaskiego splotu nauczy, to łatwiej wam będzie z takiego grubszego.
Tak. Z cienkiego jest trudno.
Tak, czyli albo ten taki bawełniany, taka trójeczka, albo ten makramowy.
Trudno, można się pomylić łatwo. Albo ten makramowy.
W opisie też wrzucimy Wam adresy sklepów, gdzie możecie znaleźć sobie takich sklepów internetowych, gdzie możecie sobie zamówić takie sznurki, żebyście też wiedzieli, gdzie tego szukać i o czym w ogóle mówimy.
Także z takich najlepiej zaczynać. Jeżeli już potraficie i ten, no to i podoba się, bo to są też fajne formy, nie? Z takich cieniutkich. Z tym jest wtedy więcej pracy, troszeczkę trudniej się może robi, bo on jest też taki trochę sztywny, ale bez przesady, że tam trudniej. No, trochę więcej pracy po prostu, więcej trzeba sobie popleść, ale
Spokojnie. Znaczy zaplatać można ze wszystkiego, tak już z Martą właśnie rozmawiałyśmy przed chwilką.
tak, wszystko możecie spleść, nawet włóczkę.
Nawet włóczkę, czy bawełniane jakieś takie nitki. Ze wszystkiego można pleść, można brać podwójną nitkę.
Tak.
Co kto sobie wymyśli, można realizować.
Tak, możecie w dowolnych kolorach.
Dokładnie.
Tutaj jeszcze ten wzór makramowy płaski, który Wam Iza pokaże, to on będzie też, go już rozpisałyśmy i on się też ukaże jakby na końcu programu, tak żebyście miały też to sobie, mogły mieć przed oczami i sprawdzać, czy dobrze, żeby sprawdzać, czy dobrze robicie.
To wszystko.
Nagadałam się. To się bierzemy do roboty.
Ja trochę też. Najpierw musimy odmierzyć sobie ilość sznurka. Ja sobie skorzystam z tego słoika.
Tak.
Ilość sznurka, która będzie nam potrzebna.
A może mieć różne zastosowanie w ogóle, nie?
Oczywiście, no pięknie. Idealnie komponuje się z Twoimi włosami. Ilość sznurka, która będzie nam <laughs> potrzebna do tego, żeby tę makramę w ogóle, na której będziemy budować całą tą naszą makramę i którą później przewiążemy tutaj dookoła słoiczka. Zawsze troszeczkę więcej, żeby było na zawiązanie. Czyli
Czyli sznureczek na ten tu okrąg, na tą tu dziurkę.
tak, sznureczek na ten okrąg. I teraz na tym sznureczku będziemy budować naszą makramę. Ja sobie zrobiłam tutaj próbę, dlatego teraz wiem, że ten wzór, który będę plotła, składa się z czterech...
<laughs> Bo mnie to kusi, zobaczcie, to może służyć wszystkiemu po prostu.
Nie mogę, ja nie mogę. No bo <laughs>
I te koraliki.
to tak.
I potem...
Afrykańsko się zrobiło. To ja będę mówić dalej.
I tak kontynuuj twoją organizację wody.
Tak. Składa się z czterech podwójnych sznurków. Zrobimy takich motywów 5 tutaj na obwodzie, czyli musimy dociąć sobie 20 sznurków. Tak jak mówiłam,
20.
długość tych sznurków po złożeniu, tak, długość tych sznurków po złożeniu, o, to jest no nawet dwa razy długość słoika.
Mówiłam, że dobra jest z matmy. Dobrze, to słuchajcie. Sznurki pocięte. Mamy 10, 20, 20 takich sznurków.
20. 20 takich sznurków.
Tej długości, mniej więcej, mniej więcej.
Tak, tak, mniej więcej. I teraz tak, składamy taki sznureczek na pół.
Tak jest.
O. I robimy taką pętelkę. Hop.
O, ale tak
Dobra, pętelkę. I jeszcze raz dla mnie jest...
paluchami już, jeszcze raz. Tu jest złożony na pół, najlepiej chwycić sobie tu. Wkładamy palce od spodu i pach.
I mamy pętelkę.
I mamy taką pętelkę. Nie? I teraz te wszystkie 20 sznurków musimy nałożyć na ten sznureczek, którym będzie obwiązany nasz słoiczek.
Tutaj ta część.
O.
Czyli 20 takich szubieniczek, czy jakkolwiek.
Jak już zrobiłaś, to poproszę.
Proszę bardzo.
Tylko musimy teraz zwrócić uwagę na to, żeby wszystkie były zawieszone w tę samą stronę. Zaraz pokażę, o co chodzi.
Czyli tym tu, tą częścią,
O. Tak, żeby były zaciągnięte. Tutaj to jest przód naszej pracy. I wszystkie tak, bo tył wygląda inaczej. Nie, żebyśmy pamiętali, jak to tył.
jak to tył.
<laughs> O.
Wiesz.
O, dziękuję bardzo.
To teraz wy plączecie swoje, a my plączemy swoje.
Zaraz. No dobra, czyli co?
No.
Ostatni sznureczek.
Jak ostatnia paróweczka <laughs> hrabiego Bergenta.
No.
My to sobie w ogóle tak, znaczy nie, że ja tak cały czas siedzę z rękoma na podołku.
Z założonymi.
<laughs> Coś tam robię, ale tak sobie tutaj gaworzymy. Słuchajcie, to jest właśnie też fajne, że te wszystkie rzeczy takie plecione, czy no poza szyciem na maszynie, no to jest trudne, ale to można sobie robić w takich, rozmawiając, rozmyślając, słuchając sobie jakichś podcastów czy książek. Można tyle rzeczy łączyć. To nie jest jakoś bardzo skomplikowane, bo czasami te wzory szydełkowe są takie, że jednak trzeba dosyć intensywnie liczyć. To może wtedy nie zawsze można się skupić na czymś innym, ale tutaj przy makramie naprawdę można sobie pleść i robić jeszcze wiele innych rzeczy.
3 po 3.
I 3 po 3, tak.
Dobra, czyli tak. Mamy zawieszone wszystkie 20 sznureczków.
To taka spódniczka też może być.
2, 4, jeszcze przeliczę.
I tutaj te koraliki.
6, 8, tak, 10.
<laughs> Ojej, jak ja lubię koraliki.
O nie, czekaj. <laughs> Właśnie wtedy nie należy rozmawiać, jak się liczy.
A.
2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6, 8, 10. Jest 20.
Liczy, umie liczyć.
Umie liczyć. I teraz tak, sprawdzimy sobie, jak to wygląda tutaj.
I teraz tak.
Ja pokażę może.
Czy się dopnie?
Dopiąć się dopnie, ale mamy taką małą przerwę i należy po prostu te sznureczki rozsunąć tak, żeby było dobrze.
I mamy przygotowany słoiczek makramy do plecenia. Wygląda to tak, to jakbyśmy namalowali buźkę.
No, buźkę, no właśnie, o zobaczcie. Jaka rastafarianka. Ja też proszę.
Dobrze, dziękuję bardzo. I teraz tak, ponieważ mi łatwiej zaplatać, jak coś wisi, a nie leży, to będę zaplatała nasz wzór na słoiku. Ale można też zaplatać go na płasko, położyć sobie na stole i pleść. To już zależy od tego, co komu pasuje. My tutaj nic nie narzucamy.
Nie, nie, w ogóle.
<laughs> No dobrze, no to teraz nauczymy się tego płaskiego makramowego splotu, na którym oparte będzie całe to nasze tutaj zaplatanie. Nic więcej, nic innego nie będziemy robić. Później pod koniec jeszcze tylko pokażę, jak się przewiązuje ten sznurek. I to będzie wszystko.
Jak się nauczycie, jeszcze ja tylko się wtrącę, jak się nauczycie tego płaskiego, to potem jakby na jego bazie możecie jeszcze tam parę wariacji wykonać, takie skrętne wzory, no ale to już jest wszystko w zasadzie jedno do drugiego podobne, więc jak ten opanujecie, to naprawdę to też Wam da dużo innych możliwości jeszcze, żeby sobie poszaleć trochę.
Zaczniemy. Tak? Tak. Pracować będziemy na czterech sznurkach.
Jestem szalona.
Nie mogę się skupić, przepraszam. Pracować będziemy na czterech sznurkach. Będziemy zaplatać ten płaski, makramowy... Co?
Wzór.
Wzór, dziękuję. <laughs> Na dwóch środkowych. Pracujemy dwoma zewnętrznymi. I teraz tak, zaczynamy od... Znaczy dobrze jest zaczynać od jednej strony, żeby po prostu sobie od lewej albo od prawej. Ja zaczynam zawsze z prawej strony, bo to jest ważne przy kolejnych splotach. Czyli tak, pierwszy sznureczek układamy sobie, żeby się nie zastanawiać.
Żeby się potem nie zastanawiać, czy ja byłam z pieskiem, czy bez pieska.
Tak, <laughs> tak. Czyli zrobiłyśmy pierwsze okrążenie. Staramy się podciągnąć ten wzór tutaj jak najwyżej. Wygląda tak. Nie wiem, czy dobrze to podniosłam.
Tak, widać dobrze.
Dobrze. I teraz przechodzimy do kolejnej części, kolejnego rzędu. Z tym, że będziemy zaplatać ten sam tutaj splot, ale musimy przesunąć ten splot o dwa sznurki, czyli żeby nam to nie przeszkadzało, to ja sobie te dwa włożę do słoika.
Tak.
I jakby znowu zaczynam kolejny rząd, tylko biorę dwa sznurki z tego pierwszego splotu i dwa z kolejnego. I robię dokładnie to samo, czyli raz, tak jest.
Czyli znowu literka B nad sznureczkiem, pod dwoma i przez dziurkę.
I z drugiej strony tak samo.
I D.
O.
Hop, hop, hop. Zaciągamy i przesuwamy dalej. I teraz <clears throat> nasz słoik jest wypukły, więc tutaj troszeczkę szerzej nam powstał ten drugi splocik. Jeżeli słoik jest prosty, to po prostu trzeba bardziej ściągać. Tutaj po prostu formujemy kształt teraz przy tym drugim rzędzie. I wygląda to... <laughs> Wygląda to tak. Także mamy z gracją po prostu. O, mamy już teraz zapleciony kolejny rząd. Jeszcze możemy tutaj pościągać troszeczkę w górę. I teraz zaczynamy już ostatnie okrążenie, gdzie będziemy robić tę część tutaj. Tu pokażę, tę. Bierzemy dwa sznurki stąd i dwa sznurki stąd i na tym zapleciemy znowu taki płaski podwójny splot. Ale nie będziemy tego robić co każde dwa sznurki, tylko zaraz pokażę, w którym miejscu zrobimy kolejny. Hop. I hop.
Pokaż, Iza, jeszcze, bo to są te dwa, żeby było wiadomo, gdzie zaczynamy robotę. Że tu są, widzicie, tu są te dwa takie sznureczki wiszące, to sobie zapamiętajcie, że tu jest jakby ten początek.
To znaczy tak, ten trzeci motyw zaczynamy dokładnie pod pierwszym. Pod pierwszym, czyli interesuje nas, sobie policzymy raz, dwa, trzy i cztery. Bo robimy ten motyw ostatni, w ostatnim rzędzie robimy na czterech sznurkach, czyli tu mamy 4. I teraz już nam pójdzie łatwo, bo tu są 2, raz, dwa, trzy i 4.
4 podwójne.
4 podwójne, tak, tak, tak.
Czyli tak naprawdę 8 sznureczków.
8 sznureczków, ale mówiąc 4, myślę o tych tutaj 4 podwójnych. Tak, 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 tak.
Elementach jakichś, no.
I dobrze, i teraz tak, znowu mamy 8 sznureczków, 2 odkładamy, na 4 pracujemy, dokładnie pod tym z pierwszego rzędu zaplatamy kolejny. To sobie zaciągniemy. I jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8. I przechodzimy dalej. Znowu odliczamy 8.
Pokaż jeszcze bardziej taki sobie do kamery, jak będziesz zaplatać. O, właśnie, żeby...
Dobra. 2 odkładamy.
O, teraz dobrze.
I na tych 4 zaplatamy. Znowu od prawej strony zaczynając taki podwójny, płaski splot. Można go tutaj troszeczkę dociągnąć bardziej. Tu już.
O, tu prostując. O, i jest. I mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To jest kolejny motyw. I jeszcze zostały nam dwa. Mamy 5 motywów i teraz te motywy zakończymy. Będziemy po prostu wiązać teraz te sznurki, które nam tutaj zostały, w taki trójkąt.
Każdy motyw to 8 sznurków.
Tak. Będziemy wiązać z dwóch stron. Zaczniemy z tej strony i z tej strony i zakończymy tutaj na środku. Teraz tak. Skrajny zewnętrzny, skrajny sznurek to będzie ten sznurek, na który będziemy obwiązywać kolejne sznurki. Czyli tak, bierzemy sobie w lewą rękę najlepiej ten.
Jeżeli ktoś jest praworęczny. Ale jeżeli leworęczny, chyba też w sumie nie ma wyjścia.
Tak, tak, <laughs> wszystko I teraz zaplatamy zawiązujemy od spodu. Ja pokażę pierwszy, jak będzie wyglądał. Tak. Pamiętając, że wiążemy na tym sznurku, który tutaj trzymam w tej lewej ręce. I drugi będzie wyglądał o, w ten sposób.
Czyli każdym sznureczkiem dwa supełki takie na tym trzeba zawiązać.
Dwa supełki. I teraz kolejny bierzemy, ten sobie tutaj wisi. Bierzemy kolejny, zawiązujemy od spodu w ten sposób.
Jeden supełek,
Jeden supełek. Staramy się tutaj mocno ściągać. O, tak.
żeby nie było przerw między tymi supełkami.
I drugi. Hop. I teraz zostaje nam tutaj trzeci, bo czwarty jest ten, na którym wiążemy.
Bo czwarty.
Nie? A dzielimy na pół. Hop. I hop. Jakby z tej strony mamy wykończoną pracę. Teraz nie wiem, czy będzie widać, jak będę robić z drugiej strony. Na tym zewnętrznym sznurku będziemy wiązać. Od spodu ten drugi. Tylko tu musimy sobie tak przesunąć, żeby było wiadomo, że na tym wiążemy, nie?
O, pilnujcie też tych sznurków, żeby się nie pomyliły.
O, ja już się pomyliłam właśnie. O, hop.
Pokaż jeszcze Izę tak powoli, jak ten na tym drugim, tak.
Jeszcze to na tym drugim już pokażę, nie?
Od spodu.
Czyli od spodu, hop, tutaj w tą wolną przestrzeń.
To jeszcze na następny pokaż jeszcze raz tak, żeby nie zasłonić ręką.
Dobra.
No właśnie tu, widzicie.
On tutaj wychodzi i teraz traktujemy, że jest poniżej tego, tak? Czyli od spodu też. I przekładamy od góry i tutaj dziurę.
Trzymajcie tak ten prowadzący, żeby zawsze był wyżej, to się wam wtedy nie pomyli.
Tak, o tym trzeba pamiętać, żeby pilnować tego sznurka prowadzącego, bo łatwo jest się pomylić. I ten też jest od spodu, więc przekładamy go górą tutaj.
I on znowu wychodzi od spodu, więc znowu górą i tutaj w tę dziurę. Czyli tak, mamy już zrobione motywy i wykończone jakby te motywy. I teraz zostanie nam do zrobienia ostatni tutaj jakby taki splot na samym dole. To są te sznurki prowadzące. I teraz na lewym będziemy zaplatać prawy. Czyli on tutaj tak naturalnie jest pod spodem. Przewiązujemy go w ten sposób. Przesuwamy tutaj. O. I jeszcze raz tak samo. Od góry tutaj teraz i w to. O.
Czyli mamy dwa supełki zawiązane.
Dwa supełki i one są jakby tutaj, wykańczają nam ten trójkącik, ten spód tutaj.
Trójkącik taki.
I tak samo na lewym prawy, prawy jest pod spodem. O, tu.
Czyli lewy jest ten prowadzący.
Tak. I znowu od spodu drugi. I tutaj ściągamy sobie mocno. I tak każdy po kolei.
Tu się trzeba będzie troszeczkę skupić, żeby nam się sznurki nie pomerdały.
Ale pracujemy tylko na tych dwóch, które były prowadzącymi sznurkami tutaj. Czyli w sumie skończyliśmy nasz motyw. No i teraz my mamy taki pomysł, żeby przyciąć sznurki na tę wysokość. Hop. I tutaj tak samo. I teraz je rozpleść, żeby powstały takie frędzelki. Można je rozczesać też, bo
To będzie więcej niż 3.
ten sznurek daje się czesać zwykłym grzebieniem. Można je po prostu tutaj rozpleść.
To już trwają ostatnie prace wykończeniowe. My niestety nie mamy grzebienia, co widać.
<laughs> Ale mamy szczotkę.
Ale mamy szczoteczkę do tej nie sokowirówki, tylko jak ona się...
Tak,
Do wyciskarki.
do wyciskarki.
O, wolnoobrotowej.
Wolnoobrotowej.
I ta szczoteczka też się sprawdza.
To może być szczoteczka do zębów, szczotka do...
<laughs> A może nie ta koniecznie aktualnie używana, ale
Ta używana. <laughs> Ale może być też szczotka na przykład taka dla kota do czesania, czy inna.
może być, słuchajcie, jakąkolwiek macie szczotkę, jeżeli uda się Wam rozczesać te sznureczki, to zróbcie to, bo one są wtedy takie bardziej puchate. Zaraz Wam pokażemy, jeszcze chwilę cierpliwości.
Tych nie uda się Wam raczej rozpleść, takiego sznurka od snopowiązałki, ale tu można te koraliki, które Wam serdecznie polecam.
Mhm.
Jakieś parę koralików sobie tu wpleść. Można to przyciąć bardziej, mniej. Można pozostawić właśnie takie długie, szalone wąsy. No, zależy, jaki tam chcecie mieć styl na tym stole.
Mhm.
Byle się to w majonezie potem gdzieś nie utopiło.
Mhm. Ten sznurek bawełniany, tutaj ten zaplatany, to można wykończyć supełkami.
Mhm. Ten on.
Mhm. On ładnie wygląda właśnie kończony supełkami, bo też się go nie uda rozczesać, nie?
Tak, tak, supełeczki. Supełek na sznurku. Wygląda tak, może niżej go za... O. Takie supełeczki. Tak, pokaż, bo nikt nie wie, o czym mówisz.
Można pozostawić, tak?
Tutaj ten sznureczek, który na początku było, ten pierwszy sznurek był wiązany.
Można go skrócić, zostawić.
To tutaj to można z nim zrobić, co się chce. Można dowiesić koraliki.
Można koraliki, tak? <laughs> Zdecydowanie jest on na koraliki.
Można go też... Ojej, przepraszam. Przepraszam. Można go też rozczesać.
Mhm.
Można go uciąć.
Można.
Można go schować.
My go zetniemy troszeczkę, zrobimy taki mały pędzelek.
Dowolnie. Dowolnie. Nam się bardzo podoba taka wolność właśnie, że cokolwiek zrobimy, to będzie to nasze i takie twórcze.
To będzie dobrze.
No, to jest taki wąsik. <laughs>
Nie, nie mogę pracować, nie ma warunków do pracy.
No, słuchajcie, no na pewno przyjemnie jest robić takie rzeczy w towarzystwie, ale dobrze musicie się zastanowić, w jakim towarzystwie chcecie <laughs> pracować, bo nie każde sprzyja.
Proszę bardzo.
Tak, no to dziękuję. I słuchajcie, no nie wiem, jak Wam się podoba.
Nam się podoba.
Nam się podoba. Słuchajcie, jeżeli chcemy sobie właśnie tam jakiś ładny stół ogrodowy urządzić, to mi się wydaje, że to będzie bardzo ładna ozdoba. Oczywiście do środka świeczkę. Tu się zmieści duża świeczka.
Tak.
Jaką chcecie, taką sobie możecie włożyć. Możecie jeszcze to też gdzieś czymś okręcić, czy drucikiem, czy jakimś kawałkiem tego sznurka i podwiesić.
Mhm. Sznurka.
To też może być taki, chociaż to jest dosyć ciężkie, więc dobrze się tak, dobrze wyważcie, żeby się komuś taki lampion na głowie nie zatrzymał.
Mhm. Ja myślę, że na stole będzie wyglądał dobrze.
Ale na stole do jakiegoś naturalnego obrusa bardzo, bardzo fajnie. Na dobrą sprawę to nawet na kwiatki to może być ładne.
Mhm.
Jak ktoś, no słuchajcie, zastosowań jest wiele, raz może być tam świeczka, raz kwiatek. Co tam wsadzicie, to będzie to po prostu samo w sobie ładnie wygląda. A jeszcze jak światełka zaczną tutaj przebłyskiwać przez te sznureczki, to myślę, że to się będzie bardzo dobrze prezentować.
Mhm.
W zasadzie tyle.
To tyle.
Skorzystajcie z tych wszystkich podpowiedzi i linków, które Wam tam jeszcze umieścimy w opisie do filmiku. No i bierzcie się do roboty. Zapraszamy Was i oby do zobaczenia
Do zobaczenia.
wkrótce na warsztatach, a na pewno do zobaczenia za 2 tygodnie w naszym dwutygodniku. Zaprosimy Was do kolejnych ciekawych znajomych. Myślę, że spędzimy wspólnie dobry czas. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.